Zatrzymaliśmy się na parkingu Sveti Stefan. trzy euro za godzinę kosztuje parking. Można tam parkować gdzieś na górze, na dziko. No, na upartego byśmy też znaleźli miejsce, ale my już woleliśmy, woleliśmy sobie zjechać na dół, bo to parkowanie na górze to tak nie za bardzo. Zapraszam Was również do subskrypcji naszego kanału. Nie zapomnijcie kliknąć przycisku subskrybuj pod filmem oraz dzwoneczka. Idziemy coś pozwiedzać. Sveti Stefan. Bardzo ładne taka, na takiej wyspie, takie domki, kościółek, jakieś miasteczko.
Starożytne miasto. Średniowieczne pewnie.
Starożytne, średniowieczne miasteczko.
Zaraz dopytamy.
Idziemy już sobie do miasteczka Sveti Stefan. Co tam ciekawego wyczytałeś?
No, które jest na takim coś półwyspie powiedzmy, ale to jest taka wysepka i od piętnastego wieku już tu była jakaś osada. Na początku dziewiętnastego wieku czterysta osób tu mieszkało i w latach pięćdziesiątych mieszkańcy zostali przesiedleni w głąb lądu. Okres taki tutaj prosperity skończył się w latach dziewięćdziesiątych, kiedy to była Jugosławia. I w dwa tysiące piątym roku władze Czarnogóry postanowiły przywrócić świetność i, i, i odnowić, odnowić to miejsce i udostępnić dla turystów.
Także idziemy zobaczyć. Ale tu pięknie, wszystko jest tak bardzo zadbane. Są drzewa oliwkowe, palmy. Pięknie. Fale są dzisiaj duże.
Jako taka...
Chmury też nas trochę straszą, ale na razie nie pada.
Jako taka ciekawostka, to w dwa tysiące czternastym roku swój ślub brał tu Novak Djokovic. To ciekawostka dla fanów tenisa. Oczywiście te, dan- te informacje czerpiemy z Wikipedii. Źródłem jest Wikipedia. A, tak, żeby nie było, nie? O, zobacz, widać Becici, czyli naszą miejscowość.
Tak, zaraz zobaczymy, bo tu już zobacz, już widać Sveti Stefan pięknie.
Tak. A to od nas musi być to widać, to ja nie wiem, jak my tak tego nie, nie zauważyliśmy <laughs> wczoraj.
Aha, tam jest nasza miejscowość.
Tak.
O, tam dzieciaki się rozbiegły. Fajny to jest taki e, trawniki, jakiś taki labirynt, można powiedzieć. No, chmury są bardzo groźnie wyglądają.
Tutaj plaża.
A, tu jest plaża. E, o, bardzo ładnie to wygląda.
A dlaczego nie czekasz na swoją siostrę?
Bardzo mi się tu podoba.
Czekaj na nią.
Fajne miejsce. O, tu widzę, ludzie sobie pływają, plażują. Pięknie. A tam jest Sveti, e, nie, tam jest nasze Becici. A które to jest Becici? To pierwsze, prawda? Bo to pierwsze to Becici, tu po prawej stronie. O, tam jest Becici, a tam, a tam jest Budva, tak.
Tam jest Budva. Tam jest Budva po lewej. Tak.
Idziemy dalej. Tam chyba można wejść. Ludzi mało, także fajnie. Fale, fale. I jak ci się podoba?
No ciekawe, bardzo bardzo ładnie.
No, bardzo ładnie. Dużo lepiej niż z góry, z samochodu.
W ogóle jak patrzysz na to, myślę, że to jest genialne po prostu.
Pięknie.
W drugą stronę nawet też, ale tam już na górze słońce świeci w ogóle.
Tak, tam już jest słoneczko.
<laughs>
O, tam w ogóle jest jakaś wioska na górze.
Tak, tam droga prowadzi. Genialne jest to wygląda.
Wow. <laughs> Fale nas tu prawie obmyły.
Chodźcie, idziemy dalej, zobaczymy co tam za tam.
Chodźcie, idziemy. O!
Chodź, zobaczymy.
<laughs> Jakie fale.
Pójdź zobaczyć, to pokazała mapa i przyjdzie ten, na ten drewniany plac zabaw.
Dobrze.
Teraz, okej? Możesz
Dobrze, zaraz ci pokażę.
O, pochlapało mnie.
Możesz
No, mnie też. Taka bryza jest cały czas.
szukać mnie w zamku.
Dobrze, zaraz poszukam.
Zamku się wiatr.
O, tutaj chyba... Tutaj chyba zamknięte wejście. Nie można wyjść dalej.
Da.
Nie, chyba zamknięte, bo nikt nie wchodzi.
No to.
Oj.
Tylko czeka, aż otworzę. Prawda?
No nie wiem właśnie czemu. Oj. <laughs> Dają. Tutaj zaglądamy przez dziurę od bramy. Nic więcej. Cześć, opukasz, żeby nam otworzyli?
Tak.
I co? Chyba nie chcą nam otworzyć. A tu co mamy przez okienko?
Mama, ja chcę wejść.
Jakiś taki dziedziniec, no ale
Ja chcę wejść. Ja chcę wejść.
niestety zamknięte. No i tyle z naszego zwiedzania. Będziemy już wracać, znaczy jechać dalej po prostu.
Tylko nie wchodź tam na
E, tutaj jest zamknięte, wieje. Także zobaczyliśmy wszystko, co chcieliśmy. Naprawdę fajne miejsce, warto tutaj podejść, podjechać, zobaczyć, bo jest przepięknie.
A, wejdę! Mama, a czemu, a czemu, a czemu, czemu, a czemu, no.
Co czemu?
Nie!
Co tam? Idziemy dalej. Przed nami jeszcze jest plac zabaw, także musimy jego koniecznie zahaczyć. Tutaj jeszcze jest jakaś taka góra, na którą można wejść. Pewnie jest tam jeszcze piękny widok. Zobaczymy, czy się przejdziemy, czy się nie przejdziemy. Ale na pewno plac zabaw musi być zaliczony. A za mną piękny Sveti Stefan. Fajne miejsce. Nie wiem, muszę sprawdzić, czy to normalnie można, czy to normalnie otwierają, czy nie. Czy tam można wejść.
Co? A co ty chcesz? Co? Mówiłem właśnie, zobacz. Stoisz i czekasz. Mówiliśmy, że jedziemy też szukać placu.
O, tak wygląda plac zabaw. Tu jakiś wielki zamek. Wow, ale jaka karuzela śmieszna z takimi siedzonkami. Dlaczego śmieszna karuzela z siedzonkami? <laughs> Kończymy już naszą wycieczkę w miejscowości Sveti Stefan. Było bardzo fajnie, naprawdę warto tu przyjechać, chociaż na chwilę. Dzięki, że oglądaliście nasz odcinek. Zapraszamy o e, wciśnięcie łap w górę, dzwoneczka i zostawienie komentarza. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Żeby być zawsze na bieżąco, kliknijcie dzwoneczek e, oraz czerwony przycisk pod filmem subskrybuj.